<clears throat> Każdy mnie zna, co nie? Długo nie nagrywałem. Jak wiecie. Z 5 dni to nie jest chyba długo. Nie jest. Nie, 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 gdzie ładowarka? No, nie będzie. Niestety, jak nie będzie ładowarki, to nie ma nagrywania. O, jest ładowarka. Dzisiaj gramy Ship Crash Przyship, czyli tonące statki, coś w tym stylu. Nie znam się za bardzo na angielskim, pewnie wy też, albo jakiś dorosły mnie ogląda. Dobra, zagraj, może zacznijmy, nie wiem, co ja wklikam, byle co, zagraj, zagraj! Na serio to ma się ładować, przecież patrzcie. Tu mam wszystkie znacki. Mówiłem, za 100 subskrypcji będę nagrywał Minecrafta na 100%. Jeszcze nie wbiliśmy, mam dopiero 12. Więc na serio, co tak wam słabo idzie? Przyspieszcie te tempo. Okej, no. Już nie będę zagadywał. Zaczynamy. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Okej. Ale no, trochę zacina, jak widać. Port mamy, tam są statki. Marynarz na samym początku niestety musimy zrobić. Bo rangi, aha. Czemu ja mam najwyżej? 404? Nie wiem, co się popsuło. A, nie, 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 co się dzieje? Okej, zobaczmy. Guma, guba, a nie powinno być guma? Guma, guba, ale bum. Guba, guma 10%, drewno 15%? Co? Co takie słabe? Co takie słabe? No co takie? Nie. Chciałem skręcić. Chciałem skręcić. Chciałem skręcić. A nie utonąć. Chciałem skręcić. Tak, ja w przyszłości na pewno zostanę marynarzem. Ciekawe, co tu chodzi. Mamy po prostu co tak pływać? Dobra, nieważne. Nadmuchiwana guma. Co to jest? Pokazało się. Guma jest najsłabsza. Ale to jest jedyne coś, gdzie tu... Hop. Dobra, płyniemy. Błagam, skręć, skręć, umie skręcać. Dobra, 40 km na godzinę. Dobra, może być, nie jest aż tak wolno. Chyba za dużo gadam. Za dużo? Może za wolno? Nie wiem.
No co tam się dzieje? Coś wybuchło. Czy to Titanic? To nie? Góra lodowa? Co to? Tam następny statek się zderzył. A my mamy coś nadmuchiwanego. Co to ma? Dziękuję. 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 Ja go zaraz rozwalę. Nie, tylko nie mogę wejść. Halo. Tam się nie da wejść. Jak się nie da, czekaj. Jak wysoko skaczę. Jak się interesujecie łodziami, oglądajcie takie rzeczy gdzieś. Hehe, ja prowadzę dzisiaj. Uuu, mogę kogoś statki. Ej, mogę statki. Ui, ale on wtedy... O, on ma kontenerowiec. Tam, łódź atomowa. Gdzie ona jest? Znikła mi. Co z nią? Znikła. Znikła sobie tak. Błagam, nic mi nikt i nikt mi nie rozwalił. Dobrze powiedziałem? Płyniemy. Chyba to nie to. A, dobra. Ty, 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 ty. Aha. Łe, łe. Odpadło mu. Hehe. A, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Zostaw mnie. Zostaw. Jak będzie... Czekaj, Titanic w ogóle jest? Titanic. Za ile? Chłopie, ja tyle nie mam Robuxów. Chłopie, ja tyle nie mam. Zobaczę tyle. No. Chłopie, ja tyle nie mam. No co ty mi dajesz? But. No co? Lotnisko rycz. Lotniskowiec. No niech będzie chociaż tam. Tak, ja mam poniżej 500. A oni mi dają powyżej 500. No. Ja mam około gdzieś 100 Robuxów, to mało. Albo już wydałem? Dawać, czy to Titanic? Sami mi dawać.
Statek to nie? Nie, nie, już nie działa. Co za grat. Nie. Dobra, kto ma najmniej, kto ma? 1, a ja mam 408. Czy wy tak samo mieliście na samym początku? Dobra, żartuję. Drugi raz w to gram, ale nie było 400. Było wtedy 101, nie, było wtedy 58, a nie 408. Jakieś lagi. To może zostawiłem. Ej, ale to zrobiłem. Ale to zrobiłem. On we mnie jakby tak spadł, to też spada. I coś za coś. Nie? Zawsze musi być coś za coś. Bo musi być porówno. Dobra, jecki, dzięki. To jest co? To po prostu. Nie. Ja chcę jeszcze raz. Jest dzięki, dzięki, czy jak to się nazywało? Jecki, babecki. Okej, nie no. Dosyć tych żartówek. No serio, dosyć. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. Jak nie musicie. Nie musicie zostawiać na serio łapkę w górę. Jak chcecie, to zostawcie. Będzie dla mnie to miłe z mojej strony, ale błagam, zostawcie łapkę w górę. Chcę pobić mojego kolegę. Tyle powiem. Nie zmuszam was, ale tylko chciałbym, żeby zostawili komentarze. Nie wiem, czy działają. Coś tam zalogowałem się, że działają, czy może to było coś innego. Wyświetlenia też. Serio. Polecajcie innym, bo za wyświetlenia dostaje się pieniądze. No ale nie no, fajnie jest coś nagrywać, tylko pamiętajcie, że trzeba umieć, to trzeba. Nie mam tak widzów, że tylko to są moi rodzice. Ja mam innych. Ja mam nieznajomych nawet. Nie wiem, to może być z Łodzi, z Poznania, Gdańska, Wałbrzychu. Nie wiem, co tam jeszcze jest. Z Karpacza, z Jeleniej Górskiej. Może to... Ła, 130. Tak w ogóle to jest duże? Czekaj, tu jest tylko jedno miasto? A nie, dalej chyba się nie da, nie da. A co się stanie, walimy? Polecimy? Dawaj, lecimy! Aha, po prostu się niewidzialna. Ściana! No, kurczę. No nie no, jak mam się odwrócić? Czekaj, chyba góra lodowa to działa. Jest tylko jedno miasto. Nie, to są dwa.
Ta lepiej, rozwaliłem se. Ta lepiej. Lepiej po prostu. Jacht! Wow, ale fajnie. Pamiętam, jak pływałem jachtem, ale raz. Tylko nie wiem, czy to był taki sam. Nie, to nie był chyba taki sam. Jakby co, jak ktoś by się pytał, jak się nazywam, to sami. Mam podobne imię do mojej ksywki. No tyle powiem. Na pewno to nie będzie Bartek. Wiem, że niektórzy by tak powiedzieli, ale to na pewno nie jest Bartek. Subskrypcji. Albo jak zgadniecie. Tylko mam na razie 13. Łowca, tytan. Gdzie jest? O, jest tu łowca. Dawać mi, co jest szybkie. Ja chcę coś szybkiego. Nie chcę nic. Okej, ile? Dobra, rozpędzamy się. 75. Nie, 76. 90. Ile wreszcie? Pokazało, że 115. No to jest, nie wiem. Czekaj. Nie, nie, nie! Jezu. O. Jak chcecie, o. Na YouTube'a uważajcie. U mnie pokazały się bardzo straszne rzeczy. No tak od razu reklama mi się pokazała. Nie wiem, uważajcie, jak... Nie mam takiego konta, że mam reklamy. O, tak są jest tak. Patrzcie, niby się włączam. Shortsy też na uważajcie. Trzeba też uważać, co oglądacie. Ja wiem, co oglądam. Shortsy u mnie są ok. Czasami może są złe. Na laptopie nie oglądam, bo tam tysiące rzeczy się pokazuje. A u mnie w telefonie tylko 4 typów. Jak to wygląda naprawdę, nie wiem. Typów. Dziękuję. On wiedział, że ja w niego walę. Co ta łódź tam robi? Jak ona tam wylądowała? Ona umie latać? O, i polecam się teraz. Syntezatorek.
Śmieszny shorts. Odcinek, a ma tyle tysięcy w ogóle shortsów. No nie no, dajcie mi wyjść. Dajcie. O. Widać. Dobra, do góry, do góry, do góry. Ale go zatonął. Dobra. Lander łowca. Nie znam te statki. Ale mówią, że niby jest bardzo podobny. Ja chcę na ziemię. Na serio? Nic. No, ja już ostatni raz, to ja po prostu inaczej. No dziękuję, ale nie trzeba było aż tak blisko. Jak patrzę w to, no to to się tam nie pojawia. No, no niestety, to może wszędzie. To ma to cenię. I walniemy, walniemy, dawaj, walimy, walimy, walimy. Ui, pum. I to jest wytrzymałe. I to jest wytrzymałe. Przecież jak Titanic zderzy się tak mało, to też od razu tonie. A to nie. Nie kumam. I dawać. No spójrzcie, uderzam go, a nie tonie. No może trochę tonie. Ale w tym jest problem. Aha, tam jest dziura, to ja zrobię. To się przecież widzieliście, jak Titanic tonie. No i inne statki też tonęły. No to nie kumam. Czekaj, ja mam Lander łowca, Tytan, a on ma ja, lekka stal. To jest jeszcze słabszy. Tytan nie pokonuje... A jaki ma? Titanic. Tytan, Lusitania. To jest podobne do Titanica, tylko że jest mniejszy. Jest bardzo podobny. Ładunek J. Koszt niezatapialny, wiem co to. Prąd przeznaczenie wiem, szybka fala wiem. Nie, tego nie widzieliście. Co nie, nie widzieliście. To miało być na początku odcinka. No nie widzieliście tego dół, co nie? Dobra, łódź rybacka tutaj po prostu. Nic nie ma.
Skąd oni biorą mięso? Jedyne mięso, które mogą, to ryby z fabryk, no pewnie statkami przenoszą mięso. Ale nie ma ryb. Po co są te łódki? A czemu tu są same bloki? Nie ma sklepu, nie ma szkół, nie ma przedszkoli, nie ma nawet... No, może są statki. Czy ich praca to statki? Ej, to jest Lusitania czy Tytania? Walimy! Ej, wiecie, że powstanie tak w ogóle większy statek niż... Słyszałem. Nie, no ale na serio, tak słyszałem. Niby ma powstać. I mam nadzieję, nie zatopi. Większy. Zawsze chodzi. Widzicie, nigdy nie wchodźcie do statków niezatapialnych, bo zawsze zatopią. Tak zawsze jest. No serio. To przecież niezatapialne jakoś zatonął. Kalifornia nie zatonęła. A ostrzegała. To widzicie, co to jest? Dobra, walimy. Jesteśmy Titanikiem. Coś za bardzo to nie. Powinno to tonąć. A są to góry lodowe, one są lepsze. Wiele. Ile ja płynę? Czekaj, walnij we mnie. Nie chcę mieć tą łódź. Walnij! Tak, walnij, walnij, walnij. Widzicie to walnij. Dobra, dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. I... No Jezu! Co jest? Dopiero małe uderzenie Titanica już tonie, a tutaj... Nie, no to jest jakaś podrobiona gra. Ale jest nad fajna. To! O, i też wam chciałam właśnie nagrać odcinek. Tylko że to jest taki tykon, wiecie co to tykon, ale niestety zrobiłem połowę jego. Zapomniałam, że mam to nagrać. Tak bardzo mi się to chciało, tak bardzo mi się spodobało. Nie wiem, czy to nagrywać. Spróbuję to skończyć i zrobię wszystko od nowa. O, może tak, ale to będzie trwać około miesiąc. No ile to będzie tonąć? Czym ja mam, czy jak mam zrobić? Dobra, skaczę. Co za no. Nie chcę przeklinać, ani nie chcę mówić. Mówić dlatego, ale ja na serio tego nie robię. Nie robię to, że mogą małe dzieci. Nie lubię przeklinać.
Dobra, ja sobie już inną łódź robię. Nie wiem, no ale to tam. Co to jest? No znowu! Nie wiem. Hop. Każde dziecko na świecie oglądało kogoś z Minecrafta. W Polsce. Może są takie dzieci, że spotkaliście kiedyś jakiegoś youtubera. Ja dwóch. Vertixa i Robloxa. Ten, który do mnie przyszedł. Na serio byłem taki zdziwiony, że do mnie przychodzi nagle youtuber. Poprosiłem jakby o jakiegoś youtubera pomoc. Napisałem w komentarzu. I wiedziałem, że on naprawdę do mnie nie przyjdzie. No serio. Szczęście. Szczęściem, szczęściem. On jest ode mnie starszy. Ma 14 lat. 14. 14. 1 i 4, a ja mam 12. No za niedługo będę miał. W kwietniu właśnie będę miał. Dym, dym, dym. No spójrzcie, nagle tonie. A tam wcześniej uderzam w skałę, nie tonie, no to nie. Łódka. Nie wiem, że łodzie są silniejsze na serio. Czy to powinno wybuchać? Czy te wybuchy to były to? Ej, nie, ja chcę to sprawdzić. Widziałem, no jak wcześniej grałem, to widziałem, że wybuchał. Słyszałem wybuchy. Tak, niech on we mnie. Tak, zobaczmy, zobaczmy. Ciekawe, jak ten wybuch. Nie no, to musi wybuchnąć. A w ogóle, czemu to lewituje? We mnie! O, wybuchło. Ja to jeszcze przeżyłem. Nie wiem, ej, czekaj, ja chcę wjechać. Ej, na przykład wjedźmy. Sorry, ale... Zróbmy to. Tego to widzieliście, co nie? Dobra. Ale na serio. A nie, bo to pewnie później znika.
No nic, jeszcze raz. Ja chcę, żeby ktoś wjechał w te beczki, gdzie mogą być dużo jakichś statków. Czemu nie ma takiego? Czemu nie można tak, że jeden se może zostawić? No właśnie. O, tam jest, tam jest, ale ja chcę taki duży. O, tak Titanic. Ale który jest za Robuxy. Niestety nie mam tyle. Nie jestem nubem, że nie mam. Tylko po prostu wydałem. Nie wiem. Jak byłem mały, to lubiłem wydawać. Tak byłem podjarany. Miałem 10 lat. Dawać, dawać! Czemu nie wybucha? Co nie wybucha? Ej, ja tam wjadę do środka. No niech to wybuchnie! Nie no, to są jakieś żarty. Nie no. Przecież to od małego uderzenia wybuchało. No nie no, dobra, weźmy sobie łódź policyjną i ja do domu. Noc. Nie! Nie! Nie. A ja współczuję. No co, jakby to w tej grze to wszystko kosztują. My tu mamy pieniądze. Nie wiem gdzie, ale tak mówiono! Ja. Ej, czemu to jest? Nie no, to jest krzywe, tym się nie da pływać, ja tu zaraz się przewrócę. <gasps> Jak to królewski. Bardzo królewski. Bardzo. Chcecie koniec? Tak czy nie? Mogę zrobić drugą część. Jak płynę tym przeznaczeniem. Dobra. Nie wiem, kończyć czy nie kończyć. Dobra, to koniec tego odcinka. Było fajnie, ale